Cześć, witamy Was.
Cześć.
Witamy Was, jesteśmy FunFilm Studio. W tym odcinku zaprezentujemy, jak zrobić armatę, która może posłużyć do dobrej zabawy i fajnego efektu.
Zaprezentuję jej działanie.
Działa nawet na kreatywie, jak widać.
Oczywiście możecie zrobić ją dłuższą, ja tylko taką zrobiłem. No i teraz zapraszam Was do oglądania, jak to zrobić.
This is it, Marines! Let's get 'em!
Tak oto jest prosta budowa tej armaty. I zapraszam Was do oglądania następnych poradników.
I
Cześć.